Eugeniusz Romer, witam Państwa i zapraszam na Espresso Extra. W Unii Europejskiej obserwujemy spór na temat tego, czy organy unijne, Komisja Europejska i tak dalej powinny mieć więcej czy mniej władzy. Niektórzy twierdzą, że Bruksela coraz bardziej centralizuje swoją władzę, albo przynajmniej próbuje to robić, chce uzyskiwać ją coraz bardziej kosztem państw członkowskich i że jest to zjawisko absolutnie negatywne. Wprowadzane są polityki, na które narody się nie zgadzają, na przykład polityka klimatyczna, polityka energetyczna i tak dalej, ale część osób twierdzi, że to dobrze, że Bruksela ma coraz więcej do powiedzenia albo że upraszcza się proces decyzyjny w Unii Europejskiej, bo my potrzebujemy tego jako Europa, jako kontynent, żeby się zjednoczyć, żeby przyspieszyć nasze możliwości działania w obliczu tej niepewnej sytuacji geopolitycznej, którą obserwujemy, i także niepewnej postawy naszego sojusznika po drugiej stronie Atlantyku. Ale jest tak, że jest także trzeci ośrodek władzy, to nie jest tylko duopol. I tym ośrodkiem władzy jest władza finansowa, czy przewaga finansowa, i o tym dzisiaj chcę powiedzieć, w jaki sposób ona wpływa na państwa członkowskie, na Unię Europejską i na narody, które żyją w naszej wspólnocie. Będę bazował dzisiaj głównie na raporcie opublikowanym przez organizację Oxfam w październiku, raporcie na temat nierówności majątkowych w Unii Europejskiej, bo my mamy takie przekonanie, że te nierówności to jest przede wszystkim domena Stanów Zjednoczonych, natomiast koncentracja majątku w tej górnej warstwie zarobkowej, warstwie posiadania także ma miejsce w Unii Europejskiej i o tym pisze Oxfam. No, jak się okazuje, jeden procent najbogatszych Europejczyków posiada dwadzieścia pięć procent majątku w całej Unii Europejskiej i jest tutaj notowany wzrost, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku było to dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych procent. Tymczasem dolne pięćdziesiąt procent, to uboższe pięćdziesiąt procent, uboższa połowa mieszkańców Unii Europejskiej posiada jedynie trzy procent całego majątku, który w tej wspólnocie istnieje. Ta różnica w Polsce jest jeszcze większa, bo najbogatszy jeden procent posiada nieco ponad trzydzieści procent majątku, natomiast ta dolna połowa posiada minus osiem dziesiątych, czyli majątek netto połowy Polaków, tej uboższej połowy, jest tak naprawdę ujemny. Własność jest mniejsza niż zobowiązania finansowe, niż kredyty i tak dalej. I to nie jest kwestia tylko różnic majątkowych w społeczeństwie, ale także tego, jak silne są państwa, jak silna jest właśnie Unia Europejska, bo jak wynika z tego raportu Oxfam, także następuje Zwiększenie się majątku prywatnego kosztem majątku publicznego albo w proporcji do majątku publicznego. To znaczy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku majątek publiczny to było dziesięć procent całego, całości majątku w Unii Europejskiej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest to sześć procent i to powoduje, że państwo ma relatywnie słabszą siłę oddziaływania na gospodarkę, na politykę, generalnie na to, co dzieje się w państwie i także Unia Europejska ma mniejsze narzędzia nacisku. Szczególnie w ostatnich latach obserwowaliśmy wzrost siły czy wzrost zysków na przykład korporacji. To były czasy, przypomnijmy oczywiście, pandemii koronawirusa, a potem wojny na Ukrainie. I to były czasy, kiedy inflacja dawała się we znaki, szczególnie tym, którzy mniej zarabiali albo zarabiali normalnie. Natomiast jak się okazuje, tysiąc największych firm w Unii Europejskiej w tym czasie zwiększyło swoje marże o czterdzieści pięć procent w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Średnia pensja prezesa wzrosła o trzydzieści sześć procent, a dywidendy średnio o czterdzieści cztery procent. I co więcej, jak pisze Oxfam, mamy taki problem w Unii Europejskiej czy w wielu państwach, że system podatkowy jest tak naprawdę systemem regresywnym. To znaczy on jest progresywny do pewnego momentu, ale mniej więcej w górnych pięciu procent zaczyna się stawać systemem regresywnym i efektywne opodatkowanie tej grupy majątkowej jest niższe niż opodatkowanie większości społeczeństwa. I jedną z podstawowych przyczyn, dlaczego tak się dzieje, jest właśnie niższe opodatkowanie zysków kapitałowych w stosunku do opodatkowania pracy. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku. Dzisiaj wstawiam wykres także z tego raportu Oxfam, który pokazuje, że w większości państw wspólnoty opodatkowanie zysków kapitałowych jest o kilkadziesiąt albo kilkanaście punktów procentowych niższe niż opodatkowanie pracy. I to się dzieje w warunkach takich, kiedy w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego dywidendy wzrosły średnio dwa i pół krotnie, natomiast pensje wzrosły dwukrotnie. I tutaj ktoś zarzucił mi w poprzednim odcinku, że ja tu jestem zwolennikiem opodatkowania tych osób, które gdzieś tam zarabiają pieniądze i zamiast nadwyżki gdzieś przehulać, to wolą odłożyć je na, na konto oszczędnościowe, na lokatę albo może obracać w jakiś sposób tymi pieniędzmi. No okazuje się, że właśnie to nie dotyczy tych osób, które zarabiają relatywnie normalnie, tylko dotyczy tego najwyższego odsetka, że efektywnie ta najwyższa grupa majątkowa, nie drobni ciułacze, oni płacą najniższe podatki niż większość społeczeństwa. No i to jest problem, na który zwraca uwagę Oxfam.
Druga przyczyna, o której pisze ta organizacja, to jest kwestia obniżenia stawek podatkowych, tych najwyższych stawek podatku dochodowego. No, tutaj tak piszą w tym raporcie, że w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt we Francji ta najwyższa stawka wahała się od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku we Włoszech, w Belgii, w Holandii to było siedemdziesiąt dwa procent, w Finlandii sześćdziesiąt dziewięć procent, Hiszpania i Dania odpowiednio po sześćdziesiąt pięć procent. Do tego w latach dziewięćdziesiątych dziewięć państw Unii Europejskiej posiadało podatek od majątku netto. Obecnie jest tylko jedno takie państwo w Europejskiej Wspólnocie i jest nim Hiszpania, i o tym państwie i o efektach takiego podatku powiem jeszcze dalej. Natomiast nastąpiły zmiany oczywiście pod wpływem liberalnej czy neoliberalnej ideologii gospodarczej lat osiemdziesiątych i doszło do obniżenia zarówno tych stawek podatkowych najwyższych, jeżeli się chodzi o podatek dochodowy, także podatków korporacyjnych. Tutaj zamieszczam wykres od roku dwutysięcznego bądź roku dwa tysiące jedenastego do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Efektywne opodatkowanie pracy zwiększyło się, natomiast zmniejszyły się podatki od korporacji, w tym od dużych korporacji, i także zmniejszyła się ta właśnie stawka najwyższa podatku dochodowego. Więc mamy do czynienia z takim trendem, że korporacje, spółki płacą niższe czy coraz niższe podatki i do tego dywidendy są także niżej opodatkowane, dywidendy, na które pracują te korporacje. Tym, co pogarsza sytuację, jest fakt, że państwa Unii Europejskiej de facto konkurują ze sobą o przyciągnięcie właśnie podmiotów, które wypracowują zyski kapitałowe, i polega to na wprowadzaniu być może pewnych ulg dla takich zysków albo obniżaniu stawki podatkowej. Tutaj widzimy, że przodują w tym Belgia i Luksemburg, ale są państwa takie jak Włochy, Malta czy Cypr, które mają także przepisy mające na celu przyciągnięcie bogatych jednostek poprzez wprowadzenie takiego reżimu, który sprawia, że zyski uzyskiwane za granicą są niżej opodatkowane. Nie jest to dobra droga, tak przynajmniej twierdzi Europejskie Obserwatorium Podatkowe, bo ono z jego wyliczeń wynika, że traci na tym państwo, z którego przenosi się taka jednostka czy taki podmiot, ale traci na tym także państwo goszczące. Te straty sięgają łącznie około czterech, prawie czterech miliardów euro rocznie w Unii Europejskiej. I teraz jakie rozwiązania są proponowane, żeby tę sytuację, którą krótko nakreśliłem, zmienić? Mówiłem w poprzednim odcinku o propozycji francuskiego ekonomisty Gabriela Zucmana, żeby nałożyć dwuprocentowy podatek od majątku netto na osoby czy gospodarstwa domowe posiadające majątek netto większy niż sto milionów euro. I mówiłem także o tym, że Instytut I F O P przeprowadził badania, osiemdziesiąt sześć procent respondentów oceniło, że chce właśnie takiego rozwiązania. Taki podatek, jak mówiłem, na razie funkcjonuje jedynie w Hiszpanii. To jest stawka od dwóch dziesiątych procent do trzech i pół On funkcjonował w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do roku dwa tysiące ósmego i potem ponownie został wprowadzony w roku dwa tysiące jedenastym. I jak pisze organizacja Oxfam, mamy tutaj obalenie pewnych mitów związanych z tym podatkiem, bo kiedy ten podatek został ponownie wprowadzony w dwa tysiące jedenastym roku, to nie doszło do czegoś, czego obawiają się właśnie ekonomiści i komentatorzy w stosunku do tego rozwiązania. Nie doszło do ucieczki bogatych podmiotów, czy gospodarstw domowych, czy ludzi z kraju. Okazuje się, że dochody podatkowe z tego kierunku do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wzrosły ponad dwukrotnie, a liczba zeznań podatkowych zwiększyła się o siedemdziesiąt siedem procent. Zeznań podatkowych dotyczących oczywiście majątku. Natomiast także pisze o tym Oxfam, że w sześciu na dziewięć tych państw, w których taki podatek istniał w latach dziewięćdziesiątych w Unii Europejskiej, do momentu zniesienia doszło do wzrostu dochodów z tego tytułu. To było w Finlandii, Francji, w Niemczech, w Holandii i właśnie w Hiszpanii. Natomiast w Austrii ten, te dochody względem P K B oczywiście utrzymywały się mniej więcej na tym samym poziomie czy w tej samej proporcji i zmalały znacząco w Danii i nieznacząco w Szwecji. We Francji była taka sytuacja, że po wprowadzeniu tak zwanego podatku solidarnościowego w dwa tysiące czternastym roku jedynie dwadzieścia trzy setne procent poddanych temu obowiązkowi wyjechało, czyli to było siedemset osiemdziesiąt osób i trzysta tych osób wróciło jeszcze w tym samym roku do kraju. Eksperci piszą też o tym, że trudno oczekiwać takiego zjawiska, że osoby bogate czy podmioty bogate będą w jakiś sposób ukrywać swój majątek, ponieważ w obliczu technologii cyfrowych i współpracy międzynarodowej jest to bardzo trudne, jeżeli nie niemożliwe, żeby gdzieś wytransferować majątek bez wiedzy organów skarbowych. I też mowa jest o tym w tym raporcie, że nie będzie takiego zjawiska prawdopodobnie, albo historycznie nie było ono obserwowane, że wyższe opodatkowanie sprawia, że podmioty bogatsze nie chcą inwestować w danym kraju. Właśnie w tych latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, o których mówiłem, kiedy funkcjonowały wyższe stawki podatku dochodowego, przynajmniej w tej najwyższej grupie, to nic takiego się nie wydarzyło, wręcz przeciwnie, w Europie Zachodniej był to okres prosperity i okres szybkiego wzrostu gospodarczego. Raczej eksperci Oxfam piszą o tym, że jeżeli mamy taką sytuację, że państwo no, doprowadza do tego, że pozbawia się dochodów, szczególnie w odniesieniu do tej najwyższej grupy majątkowej w społeczeństwie, no to dochodzi do takiej sytuacji, że państwo nie ma możliwości, pozbawia się możliwości wpływania na gospodarkę, stymulowania jej i tak dalej. To nie jest kwestia tylko działalności podmiotów czy spółek Skarbu Państwa, ale także inwestycji, inwestycji w drogi, w energetykę, w naukę i tak dalej. Państwo ma tutaj coraz mniej narzędzi, żeby w ten sposób wpływać na sytuację w kraju. I teraz, jeżeli chodzi o pewną wolę polityczną, żeby taki podatek wprowadzić, podatek od majątku netto, no to Oxfam pisze tutaj o dwóch sondażach. Ja wspominałem o tym sondażu I F O P we Francji. Natomiast w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku trzynaście państw na świecie było poddanych temu badaniu, w tym Francja, Niemcy, Włochy i Hiszpania, i tam dziewięciu na dziesięciu respondentów deklarowało, że chce właśnie takiego rozwiązania. Inne badanie mówi o tym, że sześćdziesiąt pięć procent mieszkańców Unii Europejskiej chciałoby takiego rozwiązania w postaci wprowadzenia podatku od majątku netto, oczywiście dla tych grup najbogatszych, czyli dla multimilionerów i dla miliarderów. I w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku petycję w tej sprawie podpisało trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców Europejskiej Wspólnoty. I teraz Oxfam pisze o trzech wariantach wprowadzenia takiego podatku. Pierwszy wariant to jest wariant pięcioprocentowy i wówczas z wyliczeń tej organizacji wynika, że udałoby się zgromadzić rocznie dwieście osiemdziesiąt sześć i pół miliarda euro, co odpowiada mniej więcej rocznej alokacji wieloletnich ram finansowych Unii Europejskiej, czyli były to, były to pieniądze no, ogromne, które teraz Unia jako wspólnota przeznacza na rolnictwo, na politykę spójności, na infrastrukturę, na rozwój i tak dalej. Drugi wariant to jest wariant trzyprocentowy, sto dwadzieścia jeden miliardów euro dochodu rocznego i to według Oxfam uczyniłoby system podatkowy delikatnie progresywnym w tym górnym przedziale. Pamiętamy ten wykres, który pojawił się parę minut wcześniej. I wreszcie mamy dwuprocentowy system, czy dwuprocentowy podatek od majątku netto. To jest sześćdziesiąt siedem miliardów euro rocznie i to wiązałoby się przynajmniej ze zniesieniem tej regresywności, z wyrównaniem tej krzywej, którą obserwowaliśmy na wykresie. Inne rozwiązania, o których mowa, to przede wszystkim podatek od spadków. sześćdziesiąt dziewięć procent majątku miliarderów, to od tego należy zacząć w Unii Europejskiej, pochodzi właśnie ze spadków, czyli to trochę obala ten mit, że no, ludzie dorabiają się jakby wielkiej fortuny swoją pracą. Bardzo często to jest tak, że są to pieniądze dziedziczone i to powoduje takie głosy, że mamy do czynienia z pojawieniem się nowej arystokracji, że tak naprawdę te grupy majątkowe są zamknięte albo mobilność pomiędzy nimi jest bardzo niewielka i tak naprawdę trzeba się po prostu urodzić bogatym, żeby być bogatym. Mam na myśli oczywiście to bogactwo pięciu czy naj-, najwyższych procent, czy jednego najwyższego procenta. I do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku dwieście siedemdziesiąt tysięcy najbogatszych mieszkańców Unii Europejskiej przekaże majątek wart siedem bilionów czterysta miliardów euro. No, tutaj mówimy o dwustu siedemdziesięciu tysiącach osób i dla porównania te wieloletnie ramy finansowe na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego czwartego, to na razie jest propozycja Komisji Europejskiej, to jest około dwóch bilionów euro. Wreszcie Oxfam pisze także o podatku od nieruchomości i tutaj no, można się domyślić, że nie chodzi właśnie o podatek, tak jak mówiłem wcześniej w poprzednim nagraniu, od pierwszego, drugiego, trzeciego czy nawet kolejnego mieszkania, tylko mamy takie sytuacje, jak mieliśmy w Polsce, że firma niemiecka wykupuje pięć tysięcy mieszkań z celem wynajmowania ich i to sprawia, że ceny mieszkań w Polsce idą w górę, Polacy nie mogą sobie na nie pozwolić i w swoim własnym kraju u obcego podmiotu muszą wynajmować mieszkania i te ich pieniądze są transferowane za granicę. Według Oxfam w Unii Europejskiej w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego dochody z tego tytułu stanowiły dwa i dwadzieścia pięć setnych procent P K B. W dwa tysiące dwudziestym trzecim już tylko jeden i osiemdziesiąt pięć setnych procent, czyli mamy znowu do czynienia z regresją. I teraz jeszcze kolejne środki, które należałoby według ekspertów wprowadzić do, w Unii Europejskiej, żeby no, w jakiś sposób doprowadzić do bardziej sprawiedliwego opodatkowania, no to powinny być właśnie działania na poziomie wspólnoty, to znaczy zlikwidowanie tych zachęt do zmiany rezydencji podatkowej, które obowiązują na przykład we Włoszech, na Cyprze czy na Malcie, utworzenie pewnego wspólnego rejestru dużych majątków i ujednolicenie stawek podatkowych w Unii Europejskiej dotyczących podatku od zysków kapitałowych. I tutaj może się pojawić taka obawa, że to trochę brzmi dystopijnie, no bo ma powstać jakiś wspólny unijny rejestr majątku, czyli właśnie idziemy w kierunku centralizacji Unii Europejskiej i może to być trend niepokojący, ale też należy sobie postawić pytanie, czy powinniśmy te sprawy pozostawić swojemu biegowi. Bo jak piszą James Robinson i Daron Acemoglu, to są niedawni nobliści z dziedziny ekonomii, oni wydali w dwa tysiące trzynastym roku książkę pod tytułem Why Nations Fail. To jest książka poświęcona właśnie nierównościom. Oni wprowadzają tam taką teorię błędnego koła na podstawie analizy wielu historycznych danych, wielu sytuacji w państwach i we wspólnotach na całym świecie. I oni twierdzą, że <clears throat> bardzo często obserwowane jest zjawisko polegające na tym, że dochodzi do koncentracji majątku, a koncentracja majątku powoduje także większy wpływ polityczny. A jeżeli ktoś ma większy, czy jakaś grupa ma większy wpływ polityczny, to także ma większy wpływ na pomnażanie majątku. I to prowadzi do utrwalenia tej sytuacji, że mamy trwałe nierówności w danych wspólnotach, a wyjście z tej sytuacji jest niezwykle trudne i wymaga zbiegu wielu wydarzeń historycznych i często są to wydarzenia, które mają swój wpływ dopiero po kilkudziesięciu albo kilkuset nawet latach. Więc warto przynajmniej odpowiedzieć sobie na takie pytanie, co jest dla nas ważniejsze. Bo z jednej strony mamy taką sytuację, gdzie ta grupa najbardziej bogata, miliarderzy, multimilionerzy, koncentrują majątek w swoich rękach, to jest fakt. Do, dochodzi do, w ostatnich dekadach do koncentracji majątku. No i są to podmioty, na które społeczeństwo nie ma absolutnie żadnego wpływu. Być może jakiś bojkot konsumencki na pewne towary, pewne spółki może mieć jakieś znaczenie, ale zazwyczaj nie jest to znaczenie przeważające. Czy jednak powinniśmy większą władzę powierzyć albo państwom członkowskim, albo właśnie organom unijnym, które przynajmniej w jakimś stopniu są poddane demokratycznej kontroli? Bo taką kontrolę obserwujemy, czy takie naciski. No, widzimy na przykład, że w Niemczech jest bardzo duży nacisk na to, żeby przywrócić dobry stan gospodarczy, żeby przywrócić wzrost, żeby poprawić sytuację gospodarczą państwa. I w związku z tym Niemcy naciskają na Komisję Europejską, żeby Komisja doprowadzała do obniżenia pewnych barier biurokratycznych, które są nałożone na europejskich przedsiębiorców. I to się dzieje. Bruksela teraz forsuje tak zwane pakiety omnibus. Być może nie jest to rezygnacja z tych najbardziej trudnych obowiązków czy zobowiązań Unii Europejskiej, jak na przykład właśnie Zielony Ład i odejście od energetyki czy węglowej, czy pójście w kierunku zeroemisyjności, co jest dużym obciążeniem dla w zasadzie wszystkich, którzy funkcjonują w Unii Europejskiej, ale jakaś, jakieś przynajmniej narzędzie nacisku jest i ten nacisk jest obserwowany. W przypadku warstw najbogatszych no trudno sobie wyobrazić, żeby społeczeństwa miały bez udziału państwa, bez siły państwa, tej przeciwwagi w postaci właśnie silnego państwa czy wspólnoty europejskiej, jakieś narzędzia wpływu. I te problemy dostrzega nie tylko europejska czy zachodnia lewica, to jest oczywiste, ale to dostrzega także europejska i zachodnia prawica. I przykładem jest tutaj Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen we Francji, które głosowało przeciwko rządowi Michela Barniera, kiedy ten rząd zaproponował budżet zakładający oszczędności mające dać państwu czterdzieści miliardów euro, ale kosztem klasy pracującej, to znaczy były i cięcia wydatków socjalnych, i także likwidacja dwóch dni wolnych od pracy. I w efekcie presji całego francuskiego parlamentu, w tym Zjednoczenia Narodowego doszło do takiej sytuacji, że kolejny rząd, rząd Sebastiana Lecornu, musiał zadeklarować, że wstrzyma implementację reformy wieku emerytalnego, która podwyższa ten wiek z sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu czterech lat. Ktoś oczywiście może powiedzieć, że to są leniwi Francuzi, są przyzwyczajeni do socjalu i tak dalej, ale oni na to patrzą, jak widać, inaczej. Oni patrzą na to w ten sposób, że dlaczego klasa pracująca, która jest bardziej obciążona podatkami, jak wykazuje ten raport Oxfam, ma być jeszcze bardziej obciążona ratunkiem finansów państwa, podczas gdy jakby są inne możliwości, takie jak wprowadzenie podatku od majątku netto, które byłyby relatywnie bezbolesne tak naprawdę dla wszystkich, no bo trudno sobie wyobrazić, że to jakoś bardzo zaboli osoby, które mają majątek, którego nie są w stanie skonsumować przez całe życie, czy nie wiem, kupią sobie jedną prywatną wyspę mniej, czy, czy w jakiś sposób ich życie miałoby jakoś drastycznie, czy standard życia się zmienić w wyniku wprowadzenia takiego kroku. Natomiast dla ludzi, którzy pracują i którzy na przykład woleliby zająć się, nie wiem, wnukami, niż iść jeszcze dwa lata do pracy, to jest bardzo duża zmiana. I tak właśnie pod wpływem presji społecznej, także ze strony prawicowej we Francji, to w jakiś sposób się zmienia. Także chciałbym się odwołać tutaj do Donalda Trumpa i do przykładu amerykańskiego. No, z jednej strony to, o czym wspominałem we wcześniejszym nagraniu, to jest polityka no niemal libertariańska, jeżeli chodzi o ustawę One Big Beautiful Bill, obniżenie podatków dla wszystkich grup majątkowych, ale także działania, które nie mają nic wspólnego albo niewiele wspólnego z ortodoksją wolno-, wolnorynkową w Stanach Zjednoczonych, to znaczy na przykład kupowanie udziałów w spółkach kluczowych, takich jak Intel, takich jak M P Materials, albo podatek na Nvidia, który ta spółka będzie musiała płacić, jeżeli chcie-, będzie chciała robić biznes w Chinach. Ale są pewne nowości od czasu mojego ostatniego nagrania. Na przykład Donald Trump ogłosił, że zawarł deal z Pfizerem, z firmą farmaceutyczną i teraz leki na receptę w programie Medicaid będą musiały mieć taką cenę, jaką ta firma oferuje w innych państwach zachodnich, bo dochodziło do takich sytuacji, że w Stanach Zjednoczonych te leki były na przykład dziewięć razy droższe niż w innych krajach. I Donald Trump powiedział, że to jakby nie jest ostatni deal, który on zawarł z firmami farmaceutycznymi. On wystos-, wystosował takie żądanie do siedemnastu dużych przedsiębiorstw farmaceutycznych. No i zobaczymy, jak ta sprawa się potoczy. Innym działaniem, które zapowiedział Donald Trump, które wydaje się niezwykle ciekawe, jest działanie mające na celu doprowadzenie do tego, że spółki będą musiały raportować o swoich finansach nie co kwartał, nie co dziewięćdziesiąt dni, tak jak teraz zobowiązuje je Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, ale co pół roku.
To jest bardzo ciekawy krok, ponieważ właśnie ta perspektywa zysków krótkoterminowych jest jedną z głównych bolączek amerykańskiego kapitalizmu. I to zostało bardzo dobrze opisane w książce Człowiek, który zniszczył kapitalizm, wydanej przez wydawnictwo Prześwity. To jest taka biografia, no bardzo nieprzychylna Jacka Welcha, czyli wieloletniego prezesa spółki General Electric, który właśnie był tym prekursorem takiego nurtu, że przede wszystkim spółka ma służyć swoim inwestorom i jakby objawia się to w tym, żeby co kwartał wykazywać zyski, nieważne jakim kosztem, że to jest jakby absolutny priorytet. I to wiązało się z takimi działaniami jak zwalnianie pracowników, jak przenoszenie produkcji za granicę, jak agresywne cięcie kosztów produkcji, jak fuzje, także jak finansyzacja przedsiębiorstw, czyli działanie polegające na tym, żeby spółki coraz mniej zajmowały się jakąś realną produkcją, a coraz bardziej uzyskiwały korzyści, oferując różne produkty finansowe, takie jak pożyczki, ubezpieczenia i tak dalej. Jak się okazuje, Trump, który zdaje się, że do jakiegoś stopnia przyjaźnił się nawet z Jackiem Welchem, on chce ten trend zakończyć. Trump, który też jest przecież ikoną kapitalizmu. I teraz nie jest jasne, czy te wszystkie rozwiązania, o których tutaj mowa i w raporcie Oxfam, i tych, o których powiedziałem w przypadku Francji czy Stanów Zjednoczonych, czy one są skuteczne. Na pewno nie powinniśmy bezkrytycznie przyjmować, że tak, to są dobre kierunki i tak powinniśmy postępować, ale też nie powinniśmy bezkrytycznie przyjmować tego, że rynek w jakiś sposób sam się ureguluje i że ingerencja państwa jest czymś radykalnie i zawsze złym. No bo jak się okazuje, właśnie ta niewidzialna ręka rynku w momencie obniżania podatków doprowadziła do koncentracji majątku w Unii Europejskiej, a w Polsce szczególnie to obserwujemy w przypadku tego dolnego, dolnej połowy naszego społeczeństwa, która ma majątek netto ujemny. Więc moją intencją jest to, żebyśmy rozszerzyli swoje horyzonty, jeżeli chodzi o debatę publiczną dotyczącą finansów, bo jesteśmy w trudnych czasach, w czasach zagrożenia wojną, w czasach, kiedy system sojuszniczy stoi pod znakiem zapytania i to, czy będziemy potrafili zebrać wystarczające fundusze, czy będziemy potrafili zbudować społeczeństwo mające przekonanie, że jest jakaś jego wartość, jakieś miejsce na ziemi właśnie w naszym kraju. Od tego będzie zależało także nasze bezpieczeństwo i nasza przyszłość. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.